Wydra, ryjówka, zając to są zwierzęta, które żyją w Polsce.
Wszystko jedno, co to było, skoro już tego nie ma.
No i tu się mylisz, Grucha. Wiesz, co to jest reinkarnacja? Słyszałeś w swoim życiu taki długi wyraz? W prostych słowach chodzi o to, że po śmierci człowiek odradza się pod inną postacią, na przykład jako zwierzę.
Sam je wyciągasz.
Namierzyłem tego koleżkę, który do ciebie strzelał. Gdzie ty się włóczysz?
Byłem u tej dziewczyny z agencji. Też się czegoś dowiedziałem.
Dałeś mu uciec?
Miałem go na widelcu, jak się zjawił ten świński duet.
W głowie mi się nie mieści, jak można być takim imbecylem. Przejrzyj się w lustrze. Zrobili ci z ryja galaretę, patrzeć na ciebie nie mogę, Grucha.
Co się denerwujesz? Odzyskamy ten szmal.
Najpierw chcę się przebrać, potem pojedziemy do lasu. Skasować tego z bagażnika, a potem przyciśniemy bolca jego tatusia. Mam wrażenie, że chcą nas wydymać.
Pod Warszawą, za Brzuskami Starymi są poniemieckie bunkry, tam możemy go zakopać.
Sam wyglądasz jak poniemiecki bunkier.
Nie jestem lekarzem, ale wiem, że takie rzeczy się ludziom zdarzają. Mój dziadek po wylewie zamienił się w jarzynę. Nie było z nim żadnego kontaktu.